Dzień dobry, Tomasz Kolmasiak, zapraszam na Biznes w News dwadzieścia cztery, a moimi gośćmi są dzisiaj panie Dorota Rzążewska, prezes Polskiej Izby Rzeczników Patentowych oraz pani Anna Kalita, dobrze powiedziałem nazwisko?
Kawalec.
Kawalec, przepraszam, rzecznik patentowy. Dzień dobry paniom.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym zajmuje się rzecznik patentowy tak naprawdę? Jak jest, jaka jest jego rola, jakie są jego zadania?
Rzecznik patentowy to zawód o charakterze interdyscyplinarnym. My y, zajmujemy się z jednej strony zagadnieniami technicznymi, chronimy wynalazki, rozwiązania o charakterze technicznym, ale także zajmujemy się rozwiązaniami, które mają bardziej charakter estetyczny. Myślę tutaj o znakach towarowych, znakach firmowych, wzorach e, przemysłowych.
Logo.
Chronimy te rozwiązania zarówno w Polskim Urzędzie Patentowym, jak i w Europejskim Urzędzie Patentowym.
Czyli ktoś się do Państwa zgłosi z jakimś znakiem albo rozwiązaniem, to ochrona obowiązuje nie tylko w Polsce, ale na terenie całej Unii Europejskiej, Europy, świata?
W zależności, w zależności od tego, e, jakie są potrzeby danego przedsiębiorcy, dlatego że naszym zdaniem e, tę ochronę trzeba dostosowywać do potrzeb e, przedsiębiorcy. Można chronić tylko w Polsce, można chronić e, zarówno znaki towarowe, logo czy wynalazki w Unii Europejskiej, w, na całym świecie. To zależy od strategii biznesowej.
Rozumiem, że to się wiąże też z opłatą jakąś, tak? Czy, czy dlatego e, jest to rozgraniczone?
To prawda, znaczy dla każdego rodzaju ochrony przepisy przewidują inny rodzaj opłaty, opłaty za dokonanie zgłoszenia, potem utrzymanie ochrony danego rozwiązania. W związku z tym z rzecznikiem patentowym trzeba rozmawiać o strategii ochrony, no bo trzeba przewidzieć, jaki budżet powinien być przeznaczony na uzyskanie efektywnej ochrony.
I na jakie rynki też jest skierowane dane, dane rozwiązanie?
Oczywiście, oczywiście.
Pani rzecznik, też mam pytanie. Teraz dużo jest startupów, tak zwanych nowych biznesów. Czy ci młodzi twórcy zwracają się do Państwa właśnie z, z prośbami o ochronę swoich rozwiązań, znaków towarowych, ale,
E, tak, e, często e, zgłaszają się do nas jeszcze zanim wejdą na rynek, mhm. bo jedno to jest ochrona własnego logo, własnej nazwy, ale drugą kwestią jest sprawdzenie, czy tworząc nazwę, tworząc przedsiębiorstwo, nie naruszamy cudzych praw, tak? Czyli na przykład cudzego znaku. Wymyślimy sobie nazwę, może nam się wydawać, że ona jest abstrakcyjna i fantastyczna, a okazuje się tak, że jest już zarejestrowany znak towarowy.
ale gdzieś już na świecie była.
Także bardzo często jest coraz większa świadomość w zakresie znaczenia własności intelektualnej i jak najbardziej tak.
A jakieś takie najbardziej spektakularne rozwiązania, które Państwo patentowali, które możemy powiedzieć ewentualnie?
które może służą w dzisiejszym świecie też.
No, wiele, wiele rozwiązań i to jest chronionych nie tylko w Polsce, ale i za granicą, za granicą. No to wiele rozwiązań mają te gigantyczne firmy, zarówno farmaceutyczne, z takich, które przychodzą mi tak z marszu, to na przykład znany już w Polsce także Dyson. To jest firma, która chroni swoje suszarki, odkurzacze, części do, do tych elementów. No podobnie
Czyli nie mamy jako Polska się czego wstydzić tak naprawdę.
No tak, znaczy akurat to jest, to jest rozwiązanie, to, to nie jest polskie rozwiązanie, ale polscy przedsiębiorcy także dokonują zgłoszeń wielu rozwiązań, które mają charakter techniczny, wielu, wiele wynalazków. W tej chwili po głowie chodzi mi rozwiązanie naszego znanego przedsiębiorcy, firmy Gerda, która opatentowała zamek, który jest zamkiem elektronicznym, który przy pomocy aplikacji można otwierać, zamykać. W związku z tym Polska, tak, Polska, polska myśl techniczna także jest chroniona.
Zdalnie gdzieś z drugiego końca.
Ja stoję na stanowisku, że Polacy są bardzo kreatywnym narodem, tylko trzeba wiedzieć, co i jak chronić i do tego między innymi jest potrzebna współpraca z rzecznikiem patentowym.
I później te patenty można sprzedawać, wykorzystywać gdzieś dalej i mogą służyć.
Tak, tak, tak.
Można udzielać licencji również, komercjalizować.
A właśnie, a jak, ilu jest rzeczników patentowych w Polsce? Czy one, oni są w każdym województwie, czy tylko centralnie w Warszawie?
Nie, nie, nie. Nas w Polsce jest około tysiąca osób, które wykonują zawód rzecznika patentowego. My jesteśmy krajowymi rzecznikami patentowymi. W Polsce także są europejscy rzecznicy patentowi, czyli osoby, które mogą reprezentować naszych przedsiębiorców w Europejskim Urzędzie Patentowym w Monachium, a w przypadku znaków towarowych w, i wzorów przemysłowych w Alicante. W tej chwili nas jest, tak jak powiedziałam, około tysiąc osób i my działamy właściwie na terenie całej Polski. Polska Izba Rzeczników Patentowych jest podzielona na dwanaście okręgów i okręgi obejmują właściwie poszczególne części Polski i tam są skupiska rzecznika. Właściwie można powiedzieć, że w większości polskich miast są rzecznicy.
W tych największych miastach.
Tak.
A z jakich środowisk wywodzą się rzecznicy? Czy to są prawnicy, osoby z wykształceniem technicznym?
Powiedziałabym, że większość stanowią osoby z wykształceniem technicznym, co znowu jest zrozumiałe, dlatego że no, głównym zadaniem rzecznika patentowego jest chronienie rozwiązań o charakterze innowacyjnym, czyli rozwiązań o charakterze technicznym. Żeby dobrze...
Czyli znajomość tych rysunków technicznych nawet jakiś, tak?
Na przykład, na przykład to jest tak, że, że jeśli mamy zaproponować dobrą ochronę rozwiązania o charakterze innowacyjnym, rozwiązania technicznego, to powinien pochylić się nad opracowaniem strategii ochrony ekspert z danej dziedziny.
To Ekspert
Dlatego, że po pierwsze będzie w stanie w sposób odpowiedni opisać to rozwiązanie, ale oprócz tego, znając dziedzinę, to jest druga rzecz, ale znając dziedzinę, będzie też myślał o tym rozwiązaniu z takim wyprzedzeniem.
stwierdzi, czy tożsamego nie ma rozwiązania już.
Znaczy chodzi o to, żeby te rozwiązania miały swój efekt taki biznesowy, ekonomiczny, także za kilka lat, bo prawo z patentu trwa dwadzieścia lat, w związku z tym my, zaczynając proces ochrony, musimy myśleć o przyszłości.
Czyli składając wniosek na przykład w tym roku, przez dwadzieścia lat, jeśli Państwo zaakceptują, on jest ochrona prawna.
Jeśli Urząd Patentowy, jeśli Urząd Patentowy udzieli patentu, to tak.
A ten patent można przedłużyć później, ochronę patentową, czy tylko na dwadzieścia lat? Na dwadzieścia lat.
Tylko, tylko na dwadzieścia lat, ale to się co roku e, przedłuża. Natomiast e, no my akurat we dwie jesteśmy e, osobami, które wykonują zawód rzecznika patentowego i mamy wykształcenie prawnicze. To jest to, o czym mówiłam. To jest nasz zawód, e, łączy w sobie i elementy techniczne, i e, prawnicze, bo jako prawnicy właśnie pomagamy przy...
Też taka służba, tak?
Tak.
Przedsiębiorcom, wynalazcom, naukowcom.
Tak.
Często mówimy, że rzecznik patentowy to jest nie tylko pełnomocnik w sprawach własności intelektualnej, ale też doradca biznesowy, tak? Bo zaczynamy właśnie od opracowywania tej strategii, um, tworzenia kosztorysów, doradzania w tym zakresie.
Tak.
Dlatego nie tylko prawnicy i osoby z wykształceniem technicznym są rzecznikami patentowymi, ale też osoby na przykład po administracji, po zarządzaniu i bardzo dobrze się odnajdują w tym zawodzie.
A jak pani rzecznik dostać się do tego zawodu?
No, przede wszystkim trzeba złożyć wniosek o wpis na listę aplikantów, przygotować się.
Jakiś egzamin pewnie jest.
Tak.
Tak, jest egzamin wstępny, przygotować się do tego egzaminu, zdać ten egzamin, a następnie odbyć trzyletnią aplikację rzecznikowską i później już tylko albo aż zdać egzamin zawodowy.
I trzeba pamiętać o tym, że ten egzamin, który trzeba zdać, ten na końcu aplikacji, to jest egzamin o charakterze państwowym. W związku z tym po jego zdaniu osoby, które kończą aplikację rzecznikowską, nabywają uprawnienia państwowe do wykonywania zawodu. Zawód rzecznika patentowego jest zawodem zaufania publicznego. W związku z Znaczy, my, znaczy nie do końca funkcjonariuszami.
Są Państwo funkcjonariuszami publicznymi też, też można tak określić.
To jest tak, że, że no, my uzyskując uprawnienia zawodowe, de facto jesteśmy jedyną profesją, która w tym zakresie może wspierać przedsiębiorców.
A uprawnienia.
Natomiast to fakt, że jest to zawód zaufania publicznego, nakłada na nas też pewne obowiązki zachowania poufności, tajemnicy, przestrzegania zasad etyki zawodowej. W związku z tym, no,
No pewne rozwiązania, którymi się zwracają na przykład przedsiębiorcy, żeby nie wypłynęły gdzieś.
żeby nie ujawnić, bo one muszą być nowe.
Dokładnie.
W związku z tym no, te standardy wykonywania zawodu u nas są podwyższone.
A wróćmy do patentów. Jakie branże się do Państwa najczęściej zwracają? Czy są jakieś statystyki? Czy właśnie, właśnie Pani wspomniała o tych medycznych biotechnologiach?
Statystyki, statystyki, statystyki oczywiście są, natomiast te statystyki zmieniają się w miarę rozwoju, powiedziałabym, świata, dlatego że w tej chwili mogę powiedzieć, najwięcej rozwiązań jest o, o charakterze elektronicznym.
No bo świat się digitalizuje.
Czyli branża I T też.
Tak, tak, aczkolwiek to też jest wyzwanie, bo nie wszystkie rozwiązania z branży I T można skutecznie opatentować.
Czyli jest wzrost zainteresowania w tej akurat działce na przestrzeni pięciu, dziesięciu lat.
Tak, myślę, że te, tak. Jeśli miałabym, jeśli myślę o statystykach, to tak. Podobnie jeśli chodzi o świat medycyny i farmacji. Tutaj właściwie firmy farmaceutyczne to ciągle chronią rozwiązania, które mają służyć ochronie zdrowia. Także jest dużo rozwiązań w charakterze mechanicznym. W związku z tym tak naprawdę to, jakie rozwiązania są chronione, zależy wiele od tego, jakie gałęzie gospodarki w danym kraju rozwijają się.
Tak, to jeśli mówimy o patentach, z kolei jeżeli zastanawiamy się nad znakami towarowymi, to trudno wyróżnić jedną branżę, która najbardziej chciałaby ochraniać swoją markę. Poza tym to są nie tylko przedsiębiorcy, to są też marki osobiste. No, takim przykładem też jest znany polski piłkarz, który ostatnio jako znak multimedialny zastrzegł swoją cieszynkę, prawda? Więc to jest i inwestowanie w biznes, i w swoją markę osobistą. I tutaj trudno moim zdaniem wyróżnić jedną branżę.
Tak, tu jeszcze dodatkowo powiem, no w tej chwili właśnie w związku z tą digitalizacją a coraz częściej zgłaszamy do ochrony znaki towarowe w metaversie. To jest wyzwanie, wyzwanie dzisiejszego dnia.
A czy różnego rodzaju youtubersi na przykład też się do Państwa zwracają, na przykład swoje jakieś logo, nazwy programów?
Zgłaszają się bardzo różne osoby z bardzo różnych branż, bo coś, o czym trzeba też pamiętać, że my, będąc specjalistami z zakresu ochrony własności intelektualnej, także pochylamy się nad ochroną prawnoautorską. W związku z tym youtubersi bardzo często zwracają się z prośbą i z pytaniami dotyczącymi ochrony prawnoautorskiej. Podobnie
Ale sam utwór jako taki no, nie musi być opatentowany, bo i tak jest chroniony prawnie. Tu, tu już tak.
No właśnie, w Polsce nie ma systemu rejestracji praw autorskich, ale są takie kraje, jak na, na przykład Stany Zjednoczone czy Chiny, gdzie żeby ochronić utwór, trzeba go zarejestrować. W związku z tym znowu to jest taka wiedza, którą rzecznicy patentowi posiadają i w momencie, kiedy my doradzamy, budujemy strategię ochrony danego utworu, znaku, logo, tak, to także i te aspekty bierzemy pod uwagę, bo chodzi o to, żeby ta ochrona była skuteczna zarówno w Polsce, jak i poza nią.
Mhm. A czy możemy powiedzieć, jaki byłby koszt mniej więcej zarejestrowania, opatentowania logo na terenie Polski, nie Unii Europejskiej? Czy to są duże koszty na przykład dla takiego jakiegoś młodego twórcy, przedsiębiorcy?
To znaczy, jeśli chodzi o, o terytorium Polski, to nie są e, wysokie e, koszty. Wiele zależy, dla jakiej liczby towarów i usług e, dane oznaczenia są e, chronione, bo od tego zależy e, końcowy e, koszt.
Na przykład jakiś produkt regionalny, jakiś ser lokalny, ktoś sobie wymyślił nazwę i chciałby opatentować?
No właśnie zgłaszając znak towarowy wskazujemy, że te, e, wskazujemy towary bądź usługi w odpowiednich klasach i ta opłata urzędowa w Polskim Urzędzie Patentowym za zgłoszenie znaku jest w zależności od tych klas, czyli jeżeli tutaj na przykład będziemy mieli tylko sery, tak, to mamy jedną klasę i tutaj opłaty urzędowe, ja pomijam koszt pełnomocnika, ale opłata urzędowa to jest czterysta złotych za zgłoszenie w jednej klasie, a jeżeli urząd zarejestruje nam ten znak towarowy, to następnie uiszczamy opłatę czterysta dziewięćdziesiąt złotych za ochronę dziesięcioletnią w tej jednej klasie.
Mhm. Jest różna. Czyli to nie jest tak naprawdę dużo, żeby chronić z punktu widzenia biznesowego.
To nie.
Tak, no i wiadomo, jeżeli tych klas będzie dwie czy trzy, to po prostu ta opłata e, odpowiednio rośnie, tak?
Rośnie.
Natomiast no, e, patrząc też na to z perspektywy egzekucji prawa później, czy potencjalnych naruszeń, czy rozwoju marki, no to warto w to zainwestować już na tym wczesnym etapie, moim zdaniem, bo później może być znacznie drożej, jak...
I trudniej.
E, tak, dokładnie.
I trudniej.
Zabezpieczyć swoje prawa.
Oczywiście. O tym trzeba pamiętać.
Dokładnie tak.
A z, wspomniałem o tych serach nieprzypadkowo, no bo też były takie sprawy dość kontrowersyjne, kiedy jakieś tam organizacje, samorządy próbowały rejestrować jakieś dania lokalne.
Mhm.
Czy to u Państwa też takie coś występuje, że ktoś sobie chce zarejestrować jakieś danie, które występuje gdzieś w Polsce i ktoś inny sobie rości prawa, że uwaga, to też jest u nas to danie na stołach.
To znowu, to znowu e, dotykamy trochę innego rodzaju praw e, wyłącznych. Myślę, że e, chodzi o e, nazwy e, geograficzne e, i e, nazwy regionalne, bo rzeczywiście są e, odpowiednie przepisy, które pozwalają na uzyskanie e, odpowiedniej ochrony. Tyle tylko, że taka ochrona przysługuje nie jednej osobie, tylko właśnie organizacjom. Te organizacje skupiają podmioty, które mogą się takimi oznaczeniami posługiwać.
Czyli reasumując, warto jednak chronić swoje prawa, swoje pomysły.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Znaczy z dwóch powodów. Po pierwsze, możemy je wykorzystywać dla prowadzenia własnej działalności gospodarczej.
Mhm.
Po drugie, to to jest też tak, że te prawa, przez to, że są zbywalne, możemy je sprzedawać, możemy je licencjonować i przygotować.
Czyli taki patent możemy przekazać, ale to trzeba wtedy do Państwa zgłosić na przykład, że zmienia się właściciel patentu, tak?
Trzeba podpisać odpowiednią umowę i my oczywiście przygotujemy taką umowę, pomożemy ją przygotować i podpisać.
Aha. W ramach tego czasu oczywiście, tak? On nie jest wtedy wydłużony, tylko w ramach tego czasu.
Tak, tak.
Dziękuję bardzo Paniom za rozmowę. Myślę, że dużo informacji uzyskaliśmy i nasi widzowie również, także warto chronić.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz powtórzmy to. Można się do Pań zgłaszać i do wszystkich rzeczników patentowych w całej Polsce.
Warto chronić. Do rzeczników patentowych tak jak najbardziej.
dwanaście ośrodków w Polsce.
Tak jest.
Znajdziemy je na stronie internetowej.
Naszej Izby.
Dziękuję uprzejmie. Państwu dziękuję za uwagę. Moim i Państwa gośćmi byli dzisiaj pani Dorota Rzążewska, prezes Polskiej Izby Rzeczników Patentowych oraz pani Anna Kawalec, rzecznik patentowy. Dziękuję Państwu i do zobaczenia.